Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i chciałem was potraktować modami do paczki osiem, <laughs> paczką modów do wersji osiem dziesięć. Mody są z minimalnymi zmianami. Bardziej delikat, bardzo delikatne są te zmiany. Po pierwsze tutaj jest hitlog jest o wiele bardziej czytelny. Na dole nic się nie zmieniło, dalej ikonki są też uszkodzone na środku. Zmieniły się ikonki tutaj powiadomień, czy czołg został wyspotowany. Zielone oko był widziany, tudzież jest, jest cały czas widziany. Czerwone oko był widziany, ale zniknął z radaru. A szare oczko znaczy, że nie był jeszcze w ogóle wyspotowany. Hmm, co dalej? To coś na środku, nie wiem co to jest i po co. Jeszcze to muszę rozgryźć, rozgryźć, ale sądzę, że na pierwszy rzut oka wygląda to jak yy, podgląd, jak dobra jest depresja w czołgu, ale no, nie wiem jak to, jak to wyjdzie, czy to jest faktycznie to. Mm, zmienił się też wygląd tego, gdzie obrywamy. Są plamki na czołgach. Zielone to nie przebicie, czerwone to przebicie. Jeżeli będzie więcej, to, to, to one też coś będą <laughs> znaczyć. Jeszcze nie wiem na pewno co, ponieważ nie kojarzę, pierwszy raz z tym gram. Ale jest to dość dobry pomysł, więc warto go mieć. I po otrzymaniu trafienia, tutaj w okienku czatu, mam nadzieję, że Is mnie strzeli jeszcze, w okienku czatu pojawia się, kto mnie trafił, za ile. I uważam to troszeczkę za cheaterstwo, ale kiedy, kiedy znowu będzie miał załadowany pocisk. A jeszcze typ pocisku, tak, zapomniałem wspomnieć. Proszę, Isie, strzel mnie. Dzień dobry. Ten dźwięk to była pojawiająca się żarówka. Niestety Izak już nie strzeli. Jest. Xavier czterysta sześć M G, jedenaście i pół sekund. Martwe czołgi są teraz białe, żeby było dużo łatwiej je widać. Dobra, to póki co tyle. Link do ściągnięcia znajdziecie pod filmikiem. Link do instalacji o, też, także nie powinno być żadnych problemów, mam nadzieję. Jeżeli co, to proszę pisać pod filmikiem, będę odpowiadał na wszelkie pytania. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia na polu walki.